Jak często zmieniasz kolor włosów? Chyba głupie pytanie, bo chyba nie zmieniasz.
Zmieniam. Nie, Jak robię warkoczyki, to sobie dokładam kolory, ale to nie są moje naturalne, więc w sumie często zmieniam fryzury, tak kilka razy w tygodniu, ale nie, koloru raczej nie.
Nie miałeś nigdy blond? Jak często stylizujesz, zmieniasz kolor?
No w sumie to zostaje przy naturalnych zawsze.
Ja to samo. Teraz stawiam na naturalność i nawet jak one są takie lekko spuszczone, to ich tak często nie prostuję.
Jezu, czuję się jakąś wariatką przy was. Ja blond, czarny, blond, czarny. Ej, nie żartuję, zobaczcie, to jest ewolucja moich włosów w ciągu jednego roku. Kiedyś to zaczęłam zapisywać, w sumie nie wiem po co, ale tak to wygląda. A to już drugi rok i znowu blond, czarna, blond, czarna, mówiłam. Jezus Maria, no wariatka.
No ja jako, że też jestem farbowaną blondynką tutaj, to tak tonowanie myślę.
Ja mentalnie jestem naturalną.
Ja też, ja też. Myślę, że tonowanie tak co 2-3 miesiące, a jakieś takie bardziej podciąganie koloru, bardziej radykalniejsze ingerencje to tak co pół roku.
I to szanuję.
Ja tonuję włosy co jakiś czas, natomiast niezmiennie jest to raczej ten sam odcień, coś podobnego, także tutaj jestem stabilna emocjonalnie. <laughs>
Ja od 5 lat stale jestem ruda, a naturalnie jestem ciemną blondynką.
Ja tak co 2 lata, takie muśnięte słońcem, więc no nie za duża ingerencja.
Tak co pół roku jestem u fryzjera na podcięcie końcówek i odświeżenie koloru.
Ja od 7 lat jestem blondynką i tak to co 3 miesiące, 4.